Zasłonili mi męża, a chciałam, żeby był na tym filmiku.
Dotarliśmy do Trogiru. Jesteśmy na Starym Mieście w pięknej kamienicy. No i słuchajcie, taki mamy pokój. Na poddaszu, ale jest klimatyzacja, jest telewizor, z którego nie będziemy korzystać, lodówka i tak dalej, i tak dalej. Jest nawet Waldek. No i teraz co się stało? Okazało się, że pani ma overbooking i nasz pokój, który rezerwowaliśmy, jest zajęty przez kogoś innego. Jutro będziemy się mogli przenieść. No i teraz tak. Czarna strona podróżowania motocyklem wygląda właśnie tak. Wszystkie nasze bambetle są w reklamówkach na okoliczność tego, że żeby ochronić ich zawartość w przypadku deszczu. A jak wiemy, w Chorwacji deszcz potrafi padać.
Za mną rozpościera się panorama miasta Trogir. Trogir oddalony jest od Splitu jakieś 40 minut jazdy. Zarówno Split, jak i Trogir zostały wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Stare miasto w Trogirze położone jest na malutkiej wysepce połączonej z lądem kamiennymi mostami. Na samej wyspie z kolei znajduje się stara warownia, piękny kościół i ciągnący się wzdłuż nabrzeża nadmorski bulwar. Podobno starówka Trogiru jest najpiękniej położona, biorąc pod uwagę całą Chorwację. Dla urbanistów z kolei jest to świetny przykład średniowiecznego połączenia ulic i budynków.
Patrzcie, jaki nam się dostał apartament. Przez to, że wczoraj pani nas zakwaterowała nie w pokoju, który wynajmowaliśmy, ale w takim, w którym musieliśmy się przenocować z uwagi na to, że był overbooking, czyli dwie osoby przyjęła rezerwację od dwóch rodzin jednocześnie. I w ramach, ała, uderzyłam się w głowę, rekompensaty pani nam dała, bo dzisiaj się musieliśmy przenieść, nie ten nasz pokój, który rezerwowaliśmy, ale apartament z kuchnią, znacznie droższy, z klimatyzacją, z balkonem, z piękną łazienką i kosmetykami i można tu tańczyć.
Dotarliśmy na wyspę Ciovo. Idziemy szukać jakiejś odludnej plaży. Mamy nadzieję, że gdzieś tam za naszymi plecami taką znajdziemy.
Trogir jest miastem portowym w środkowej Dalmacji, w żupanii splicko-dalmatyjskiej. Liczy prawie 11 tysięcy mieszkańców. Z wyspą Ciovo nieopodal połączony jest za pomocą zwodzonego mostu. Średniowieczna starówka Trogiru jest bardzo zwarta, poprzecinana szeregiem splątanych, drobnych uliczek i kamiennych budynków. Katedra Świętego Wawrzyńca została wybudowana na ruinach starego kościoła zburzonego przez Saracenów w 1123 roku. Wieżyczka o wysokości 47 metrów góruje nad całym miastem. Twierdza Kamerlenego, a właściwie dobrze zachowane ruiny tej twierdzy, była jednym z elementów obronnych miasta. Sam fort to właściwie masywna budowla, masywna warownia, która świetnie komponuje się na tle palm, jakimi obsadzona jest promenada Trogiru. W Trogirze urodził się znany chorwacki tenor Vinko Coce, nazywany chorwackim Pavarottim. Co roku odbywa się tutaj festiwal tenorów.